Dzień dobry, witam wszystkie wagi na moim kanale, zapraszam do czytania na najbliższe 6 miesięcy. Zaczniemy od przesłania dla Was, a następnie na każdy z miesięcy wyjmę kartę i je dla Was zinterpretuję. Słuchajcie, bliźnięta miały to samo. Jest prośba, żeby szukać w sobie obfitości, nawet jeśli wydaje Ci się, że coś nie pójdzie po Twojej myśli, albo wydarzyło się coś, co mogłoby spowodować, że podcięło Ci skrzydła na przykład w przeszłości i teraz myślisz o sobie w kategoriach czegoś mi brakuje. Otóż nie. To jest jakby karta, która mówi myśl o sobie w najbliższym czasie jako o kimś, komu towarzyszy dostatek. Niczego ci nie brakuje. Szukaj w sobie spełnienia też. Szukaj w sobie obfitości być może, ok? Taka informacja. Zobaczmy w takim bądź razie, co dalej jakby karty sugerują, ok. Jeśli jest, no dla części z Was to jest sytuacja natury miłosnej, dużo nieprzespanych nocy, ale również dużo ekscytacji, tak to określę. I to się pokazało po prostu w kartach. Część z Was być może będzie, na przykład singli, będzie chciała uderzyć w jakiś romans, tak? Będziesz się zastanawiał, droga Wago, czy to dobry pomysł, czy oby twoje, że tak powiem, umizgi nie zostaną odrzucone na przykład. No to wracam do przesłania. Niczego ci nie brakuje. Okay? Idąc dalej. Jest sprawa nowego początku lub szansy na działanie lub wyczekiwanie na jakiś moment przełomowy lub czujesz, że nastąpi jakiś moment przełomowy. Z jednej strony jest tutaj entuzjazm, a z drugiej strony strach związany z tym, jak to się wszystko potoczy. Uważam, że potoczy się całkiem przyzwoicie, ogólnie, jeśli wystarczy ci pasji i woli, żeby działać dalej. Dlatego, że czymkolwiek jest ten as buław, to jest tylko początek. To jest zaledwie początek i trzeba utrzymać ten ogień w sobie, trzeba utrzymać to nastawienie, trzeba utrzymać to dalej. I to jest dla Was informacja. I być może koncepcja lub strategiczne podejście do spraw, ujęcie tego, jak to zrobić, jak dalej podsycać, prawda, to zainteresowanie na przykład moim produktem, moją usługą, będzie wymagało od Ciebie sporo takiego koncepcyjnego działania. Muszę też to powiedzieć. Jeśli jest waga, która jest zmęczona zimą w Polsce, jesteś zmęczona zimą w Polsce, szarością dnia, brakuje ci słońca, brakuje ci witaminy D. Właśnie zadbaj o słońce, o witaminę D, o takie prozaiczne historie być może.
No zobacz. Karta kochanków. Karta transformacji. W drugim miesiącu bardzo silnie Skorpion się pokazał w Waszym życiu i bardzo silnie bliźnięta się pokazały w Waszym życiu. Natomiast jest tutaj nowy początek niewątpliwie. To może być zawodowe, może być romansowe, może być miłosne. Miłość. Ktoś odżywa do miłości w sobie być może. Znajduje dodatkowe pokłady uczuć. Jeśli była waga, która miała do wyboru dwie osoby, uważam, że lub dwie opcje ogólnie, dwie drogi, koncentrujesz się już na jednej, wybierasz jedną. Wybierasz jedną. Teoretycznie przynajmniej. Jakoś ugruntowujesz swoje działania, organizujesz swoje działania, żeby były skoncentrowane bardziej na jednej osobie, na jednej drodze, na jednej możliwości. To będzie, słuchajcie, nie dla wszystkich na pewno, no nic nie jest dla wszystkich. Jak zwykłam mawiać, nawet pieczywo i jemy każde takie, jakie lubi. Tu jest zmiana w miłości. I ta zmiana w miłości powoduje zerwanie więzi z jedną osobą lub przemianę tych więzi, żeby wyeliminować coś, co było niezadowalające. I wybór, który jakby przynosi relację prawdziwą, przynosi miłość prawdziwą, jest przyciąganie. Jeśli waga jest, która się opiera komuś na ten moment, opierasz się z różnych powodów, to tutaj jakby wydaje mi się, że no, trudno ci się będzie opierać dalej. Paź buław, dwa miecze. Wrzuć na luz w trzecim miesiącu, wiesz, dlatego że masz za mało danych, za mało informacji. Te informacje nie przyjdą do ciebie, a tak naprawdę mogą przyjść, wiesz kiedy? Ta decydująca kropka nad i kiedy się pojawi? Ten mały puzelek zaginiony, który próbujesz odnaleźć w swojej głowie, bo brakuje ci danych. Wtedy właśnie, kiedy wrzucisz na luz i przestaniesz myśleć o tej sprawie, przestaniesz myśleć o tym, pójdziesz gdzieś, wyjdziesz ze znajomymi, spędzisz czas nieszablonowo, po prostu chcąc najnormalniej w świecie dobrze się bawić. I wtedy przyjdzie do ciebie jakaś odpowiedź, uzyskasz jakąś odpowiedź, tak? Wrzucając na luz. Dobra, zobaczmy czwarty miesiąc.
W czwartym miesiącu, moje drogie wagi, u Was potrzeba jest zastanowienia się głębszego, które z działań tych namacalnych, ziemskich, którymi na co dzień być może się zajmujesz, ma rację bytu i dalszego rozwoju. To jest po pierwsze taka informacja. Dodatkowo jeszcze, jeśli będziesz miał dużo na głowie, bo to też jest taka energia dwójki monet, dużo na głowie, tak? Trzeba wytrzymać. Żeby wytrzymać, trzeba znaleźć miejsce i czas, aby zadbać o siebie. Bardzo wprost, no też jakby nie angażować się we wszystko. Być uważnym na to, w co się angażujemy. Uważać, na kogo zwracamy uwagę. O, jeszcze taka informacja. Jeśli będą jakieś turbulencje i dużo będzie się działo, to pamiętaj, że ty pokazujesz się jako mędrzec. A jako ktoś, kto powinien też oddalić się lub odsunąć od jakiegoś chaosu, żeby odkryć jakieś rozwiązanie, odkryć coś w sobie. Boże, jakie dziwne czytanie macie wagi. Znaczy, nie wiem, czy dziwne, bo to się okaże z czasem, jak będzie to wszystko się zadziewać. Natomiast jest potrzeba zastanowienia się, jak wybalansować jakąś sytuację. Potrzeba zastanowienia się, czy ja chcę być w tej sytuacji w ogóle elastyczny. Okay? Taka informacja jeszcze. Czy ja chcę być w tej sytuacji jeszcze elastyczny? Jest też rozwój poprzez pracę. Rozwój poprzez to, co czujesz, że masz wewnątrz. Mędrca w sobie będziesz rozwijał, niezależnie od tego, czym się zajmujesz, poprzez pracę, poprzez samokontrolę, poprzez jakąś solidność. No, to jest tak. Taka informacja. I idziesz dalej, i idziesz dalej, i idziesz dalej. Coś wyjdzie na światło dzienne i to cię ucieszy. Coś, co być może trzymałeś przy sobie blisko, pokażesz światu i tu jest sukces. Wiedzę, którą zdobędziesz, pokażesz światu i tu jest sukces. Intuicja. Intuicja i jasność sytuacji. To są te dwa słowa klucze na piąty miesiąc dla mnie. Intuicja cię poprowadzi, rozjaśni ci jakąś sytuację. Okej. Da ci jakiś wgląd. Wgląd.
Tu są różnego rodzaju sygnały, które, że tak powiem, potrafimy rozpoznać. Tu mamy radość ogólnie, prawda? Przyjemność, więc też intuicyjnie jakby, droga Wago, rozpoznasz, odkryjesz, co w konkretnych sytuacjach w Twoim życiu osobistym, zawodowym przyniesie Ci radość, a co nie. To jest jeszcze takie info dla części z Was. I tego się trzymaj, ok? Jest dobry, fajny jakiś przewodnik bądź nauczyciel, jeśli chodzi o dzieci, kształcenie dzieci, fajna ścieżka, droga rozwoju dziecka waszego. Jeszcze się to pokazuje. To dla osób, które mają dzieci. Ok, podejmij szczerą decyzję i działaj. Dosłownie, podejmij szczerą decyzję i działaj. Bo co mamy w czwórce kielichów? Niezdecydowanie, ale to nie jest niezdecydowanie, to jest raczej, powiedziałabym, potrzeba zastanowienia się, czy to w ogóle jest dla mnie. Będą jakieś nowe możliwości, będzie jakaś oferta, będzie jakaś komunikacja, coś Wam ktoś zaproponuje, tak? No, dużo się nawet może dziać, tylko chodzi o to, żebyś Ty, droga Wago, nie spieszyła się do końca z reakcją. Dlaczego? Dlatego, że to musi być Twoja świadoma decyzja i przede wszystkim to musi być decyzja, która będzie świadczyć o tym, że chcesz się w to zaangażować, tak? Że to jest dla Ciebie naprawdę okazja. I teraz tak, to jest też ostrzeżenie, to jest okazja, którą ktoś Ci proponuje. Ona może od Ciebie odejść, jeśli nie zwrócisz na niej uwagi lub nie będziesz chciała się w nią, że tak powiem, zaangażować. No ale z drugiej strony karta mówi z emocjonalnego, że tak powiem, względu, z emocjonalnego ujęcia. Jeśli coś Cię nudzi i wygląda nieinteresująco, to jaka to dla mnie okazja, prawda? Więc to jest kwestia jakby rozpoznania w sobie, czy to jest dla mnie prawdziwą okazją, czy ja w ogóle tego chcę. Dlatego uważam, karta sugeruje, żebyś się nie spieszyła z podjęciem decyzji. To jest Królowa Monet i Rydwan później. To może być okazja natury pracowej, zawodowej. Zmiana czegoś, że tak powiem, w domu. Na przykład też okazja związana z zakupem jakiegoś samochodu. Dla części z Was. To jeszcze jedna rzecz. Urlop fajny. Jeśli będziesz planowała wakacje, urlop, to on się w sierpniu pokazuje jako fajny, ale w lipcu ty powinnaś jakby zwrócić uwagę na swoje potrzeby względem tego wyjazdu, tego urlopu, o ile to będzie urlop. Że nie tylko wszyscy inni są zadowoleni, ale ja również tam będę miała coś dla siebie, będę miał coś dla siebie, tak? Jeszcze taka informacja.
Ale też jeśli wybierzesz dobrze i złapiesz okazję, która Twoim zdaniem jest szyta dla Ciebie, na Twoją miarę, to tutaj, droga Wago, czymkolwiek jest ten rydwan przy Królowej Monet, związane to powinno być z życiem, codziennym, pracą, projektem, pieniędzmi, to wybierzesz dobrze i właściwie i osiągniesz sukces, pójdziesz dalej. Nawet pomimo trudności. Możesz być świadoma tego, że wokół tej sytuacji są jakieś trudności, że ta droga wcale nie będzie taka prosta, łatwa i przyjemna, nie? Ale co z tego, jak dojdziesz do celu? Ponieważ wiesz, jak to wszystko, że tak powiem, zorganizować. Dlaczego? Dlatego, że rozumiesz sytuację. Takie informacje dla wagi. Bardzo dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.